Dziś Iwona obchodzi swoje imieniny. Chciałaby je jakoś uczcić, więc postanawia zrobić małą imprezkę dla wszystkich przyjaciół w domu ekipy. Dominika nadal żąda kasy od Melanii za milczenie w sprawie tego nagrania. Dziewczyna ma już tego serdecznie dość. Chciałaby, żeby ten koszmar w końcu się skończył. Niestety wie, że nie będzie to takie łatwe. Melka z bezsilności się rozpłakała. Kasper przyłapuje ją na płaczu. Chciałby jej jakoś pomóc, lecz jego narzeczona nadal nie chce mu powiedzieć, o co chodzi. Bardzo się o nią martwi. W końcu nadeszła pora, w której rozpoczyna się impreza z okazji imienin Lisicy. Wszyscy przyjaciele się zjawili, nawet Sara. Kiedy Mela widzi, iż Przemek całuje się z Rogalską, pęka jej serduszko. Dziewczyna jest załamana. Mela poczęstowała się ciasteczkiem z dodatkiem. Między Przemkiem a Kacprem dochodzi do przepychanki, bo jego narzeczona nagadała mu głupot. Mela na totalnym odlocie mówi Kacprowi, że tylko z tym żartowała. No i w sumie jest zakochana w Przemku. Moje przypuszczenia co do poznania Przemka się sprawdziły. Jednak nie sądziłem, iż Mela po prostu mu o tym powie. Skąd miałem wiedzieć, że się naćpa? Ten wątek akurat omówię nieco później. Powiem wam, że jestem zaskoczony całą sytuacją. Do końca łudziłem się, że Mela opamięta się i odpuści sobie tego całego aktorzynę. Ja sobie jakoś nie umiem wyobrazić, żeby Mela i Kasper nadal byli razem. Dziewczyna go nie kocha, więc taki związek, a tym bardziej narzeczeństwo jest bez sensu. On jedynie jest nagrodą pocieszenia nikim innym. Nawet przyjaciół się tak nie traktuje. Szkoda, bo byli nawet fajną parą, tylko nie mieli ciekawych wątków. Co do tego ciasteczka, to teraz produkcja będzie promować narkociastka? Jak nie Arek nategował Lucy, to teraz Mela. Przedtem jeszcze wiadomo, kto tak się urządził. Dla mnie jest to chore. Może dlatego, że ja nigdy nie brałem i nie mam zamiaru. Daj znać w komentarzu, czy to koniec ich związku?
And I've been counting days to get away, to see.